Oczywiście, że wstyd jest tu barierą, ale wstyd jest też siłą. Bo to, że się wstydzimy, to znaczy, że mamy świadomość tego, że sposób naszego życia sprawia przykrość, ból. A najgorszą postawą w życiu jest brak wstydu. I to nie dotyczy tylko alkoholu. Jeśli się wstydzimy, jeśli się potrafimy zarumienić ze wstydu, to jest dobrze, bo to znaczy, że mamy wyczucie takiego fundamentalnego dobra i zła, krzywdy i, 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 i pomocy. Ten wstyd oczywiście jest oporem. I to nie jest tak, że ja wyszedłem, nie wiem, na, na, na ambonę, czy nie wiem, gdzieś i powiedziałem, słuchajcie, ja tu jestem... Nie, nie, nie. Po prostu ktoś mnie kiedyś zapytał publicznie. Ale skoro mnie zapytał, czy to jest prawda, no to w imię uczciwości powinienem powiedzieć tak. A jak już powiedziałem raz, to poszło, mówiąc takim trywialnym językiem. I, i chcę też powiedzieć, że ja mogę z taką, to już jest przestrzeń kilkunastu lat, odpowiedzieć, że ja wprost nigdy się nie spotkałem a z jakąś przykrą, dwuznaczną e, reakcją na moją przeszłość. Nie wiem oczywiście, co ludzie mówią poza <laughs> moimi plecami, bo to jest zupełnie inna historia. Ale żeby dać przykład taki kończący, który, który dla mnie jest niesamowicie, niesamowicie ważny. Mój arcybiskup nigdy w życiu, a mamy z sobą bardzo dobre relacje, spotykamy się często, nigdy w życiu, nawet po kilkunastu latach, gdzie mógłby teraz wrócić w formie dowcipu czy jakiegoś takiego, takiej bagatelizacji, nigdy w życiu nie wrócił do zdarzeń z mojej przeszłości. A to jest dla mnie taki, nie wiem, oznaka, symptom jego nieprawdopodobnej, nieprawdopodobnego ojcostwa, tak to górnolotnie nazwę, ale to, to się w tym mieści, ale to też świadczy o tym, że to, to, to daje kłam te, różnym takim podpowiedziom, że to Kościół tak coś tam potępia, w ogóle traktuje tych swoich księży jak, jak Bóg wie kogo. Ale to też daje, daje takie, pokazuje, że nie ma w życiu człowieka takiego zdarzenia, A takiego, nie wiem, takiego upadku, że tak nazwę to w ten sposób, z którego by się nie mógł wyplątać, nie mógł wyprostować i nie mógł żyć tym, co jest przed nim. Bo w gruncie rzeczy najważniejsze jest to, co robimy teraz. Dzisiaj. Nie jutro. Bo jutro zwykle jest inne niż chcemy dziś, niż sobie zaplanujemy. A jeśli dziś będzie ok, to za chwilę moja przeszłość też będzie tylko miłym wspomnieniem.